I teraz co, jakby jesteśmy poza strefą? Trochę tak.
No, tak jakby. Jakiś wózek golfowy. Co to kurwa? Zbierz część busa.
Ktoś jest.
Zlatuje.
O ja!
Zabiłeś kogoś. Tam jest jeszcze jeden świeżak jakiś.
E, dziwnie, bo on już leżał i zrobił taką przewrotkę.
Co to kurwa?
A, i jest self-revive w ogóle. Możesz sobie kupić self-revive'a i nie potrzebujesz mnie, żeby cię... O, tu jest. Nie, czekaj, to jest... Nie, to nie jest self-revive. To jest coś do latania. To ci w sumie mogę dać, wiesz, bo...
A? Wow, coś strzela.
A tam jakiś boss jest. To raczej nie będą te...
Nie boty.
Nie boty, no. Kurwa, no nie boty. Ja pierdolę, no.
Najgorzej jak nie boty.
No nie da się grać, no. Weź mnie podnieś tutaj za tym.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, chyba leży. I oni się mogą zrewajwować teraz? Nie, muszą mieć coś specjalnego, nie? A teraz trzeba trzymać ten kwadrat, żeby rewajwować.
E, Wiesz co, jak masz nieprzeładowaną broń chyba.
Ty, zrewajwował się ktoś tam. Co to? A nie, to ten boss się zrewajwował. Kurwa. Mocny boss. Co to? A dobra, to się dało robić.
Stój! Musimy lecieć, bo strefa idzie. Chodź, zobaczymy, co tam wypadło. Mam nadzieję, że on już nie żyje. To jest takie chyba do latania. Tu masz coś takiego. Kurwa mać.
Lego.
Wziąłeś sobie ten pak do latania? Kurde, dobre to jest, żeby uciec.
Dobra, jasne.
Kurde, totalnie inna gra.
Znowu się trzeba uczyć wszystkiego od nowa.
No, gdzie oni się tam piorą? Tu jest. Dostał. Tu jest też koleś. Dobra, chyba tam trzeba wyjeżdżać.
Kurwa się jebany rzeczywiście. Kurwa, co jest?
Kurde, ale w ogóle mechanika jest całkowicie inna.
No.
Serio. Jakoś tak strasznie dziwnie. Tu masz coś ciekawego.
Snajper jakiś jest.
Ty, dobre to może być. Ja to chyba chcę. Ile to ma? siedemdziesiąt jeden. Musimy iść. Granat? Lol. Nie wiem, trzeba by się tych broni nauczyć.
Mhm.
Emilek cię pozdrawia, Martusia.
Pozdrawiam.
Martusia też cię pozdrawia. Czy ta strefa jeszcze leci? Chyba tak.
Leci, leci.
Idę do ciebie. Jakbyś tam jakiegoś kewa miał czy coś, to dawaj znać, bo jeszcze mi brakuje pięćdziesięciu.
No dobra, dobra. Tu jest duży kew. Mówisz, masz.
Ty, nie widać teraz chyba staminy.
Tu jest ten jetpack. Jakbyś chciał.
Co to jest?
No to jest to, co się lata.
A to mam to. Jeszcze osiem.
A to sobie wymienię.
Znaczy mogę sobie wymienić.
Nie wiem, ja mam siedem, już sobie wymieniłem.
Luz. Mamy auto, możemy autem jeździć.
Z przyczepką.
A, to przyczepka się nie zabierze.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem, może tu?
Ja ten balon to
Który?
tam latał.
No dawaj, podjedź, podjedź, zobaczymy. Damy radę, czy za późno?
Tak dziwnie lata.
Kurwa, nie wiem, czy tam się da wejść.
Do niego się nie wchodzi przypadkiem? No, wszedłem. I
No, ale co?
wow, są jakieś fanty.
O, snajpa.
Snajpa, tak. I tu jeszcze jest coś. O, karabin złoty.
Jaki?
Jaki masz karabin?
Eee...
O, spoko.
Wiesz co, no dobra, ten nie jest tak szybko strzelny, ale jest złoty, więc go... O, kew, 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 jeszcze kewa sobie wezmę. Dobra. A, zrywka. To jakiś balon też był. To jest ten sam? Dziwny ten balon.
No, to jest chyba ten sam.
To może być fajny sezon, powiem ci.
A nie, tam jest więcej tych balonów w ogóle dalej widzę.
Snajpa.
Takie dwie pompki. Bardzo takie nawet szybkostrzelne bym ci powiedział.
To idę.
Możesz sobie przetestować od razu.
Gdzie? Gdzie?
U góry gdzieś zaznaczyłem. Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Jeszcze musisz. A dobra, nie wiem, zielone takie.
czternastu typa jeszcze. A osiem mamy killi. Nieźle. Zwykła pompka. Ona jest dobra, ale chciałbym sobie przetestować na kimś te... No to można trzymać cały czas i ci strzela z tej pompy, nie?
Mhm.
Może tu? Tam jest stacja, od razu sobie przytankujemy. No ładnie to wygląda. Właśnie... O, stój, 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 stój! Może ze snajpy byś ich pociągnął.
Spróbuję, spróbuję.
Oni strzelają gdzieś w tę stronę, to ja może tu pójdę.
Dostał. Dostał.
Tu jest koleś, dwóch.
O, potem jakiegoś kurwa.
Chodź do mnie, mam jednego typa. O kurde, rozwaliłem, ale co mi ten... Co mi dał? dwieście dwadzieścia mi zabrał. Z dwustu pięćdziesięciu. Jednak ta pompa jest zajebista, powiem ci, ja ją biorę, bo jak mnie pociągnął raz... Gdzie oni są?
Strzela mi tam, tam gdzieś chyba jest jeden.
Wiesz co, oni też z tej...
Drugi jest... O kurwa, snajpy, no.
Z tej... No.
A snajpy
Dobrze, że ten... Mamy auto gdzieś tu? Trzeba by uciekać.
Chyba zostało gdzieś tam z tyłu.
Wiesz co, pójdę tym.
Gdzie ktoś z tyłu.
Dobra, idę po auto. O fuck, mam bardzo mało życia. Wsiadaj.
Nie, bo wystrzeliłem w ten kosmos.
Dawaj prosto na tą górkę. Jesteś? Na dole czy u góry?
Jestem, jestem. Na dole.
Wsiadaj.
Jest.
Musimy znaleźć jakieś leczenie.
Mhm.
Samochód jakiś ktoś ma na dole.
Chodź tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Na zewnątrz. O, balon. Dobra, uciekł. Są tu jakieś skrzynki? Chyba nic.
Gościu tam jest. Nie ma kewa. Leży. Idzie do niego koleś.
Gdzie?
Tam gdzieś. Oj, tu idzie kolejny.
Jest na dole. Dwóch, jeszcze za nim jeden idzie. Jest gdzieś tutaj w krzakach, znaczy za drzewem. Idzie? Będzie go podnosić. A nie, to jest bot.
Stop.
W ogóle ten dźwięk, jak ginie koleś, jest totalnie inny.
No, w ogóle feeling jest taki inny.
Tu jest w krzakach.
Nieźle, nieźle. Widzę, widzę.
No, wyskoczył. Dobra, zmykamy.
Tak, no inaczej się strzela w ogóle nawet.
W ogóle ten feeling jest taki... Ja bym go porównał, Ubisoft miał tą grę yy, Ghost Recon Breakpoint.
No, no.
I bardzo, bardzo podobny feeling jest.
Oho.
Ten koleś może tu gdzieś być. Oj, sorki.
Ten jest dwóch kolesi na dachu.
Nie mamy koła tylnego. Kurde, co jest?
Kurwa.
Aha, koła nie ma.
Dlatego tak zarzucił. O, wow, wow, wow.
Ja pierd...
Dobra, wysiadamy, jebać go.
Wysiadaj, idzie.
Jetpack.
Dawaj gdzieś tu.
Ty daleko nawet można tym lecieć.
No, fajnie.
Bo to cię wypierdala w górę i rozkłada się ten, ten taki skrzydła takie.
No. Chodź, tu są trzy te beczki.
Już, już.
Oj. Sorry.
No co, co, co ty, co ty?
<laughs> Sorry. Możemy iść tutaj.
<laughs> Co to miało?
Z buta. Ale to tak szybko. Wow!
Wow, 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 wow. Dobrze, że wyhamowałem.
A stąd jetpackiem polecimy najwyżej.
Że nic tu nie widzę, a... O! Samochód mobilny, biorę go.
Mobilny?
Siadaj.
A, czekaj, bo nie wsiadłem, czekaj! No dobra, teraz siedzę na górze, na dachu.
Ja pierdzielę, zaraz...
Ty, jak on się drze. Nie da się go przegapić. Straszny hałas robi.
O ja, w to sobie musimy wyjechać.
No, dawaj.
Pięknie.
Zajebiście. Trzeba tankować to, czy nie?
Ty wiesz, że zostaliśmy my i jedna para?
Co ty mówisz?
A właściwie to my i dwóch pojedynczych.
O, to chyba wleci na ten, na, na streama wleci.
Tutaj, tutaj jest, tu, tutaj jest jeden koleś chyba, coś mi się wydaje, bo ktoś...
Strasznie drze mordę ten samochód.
No, strasznie.
Kurde, przez to oni są w samochodzie.
Jedzie ktoś? Nie, to jest ten samochód.
Pewno? Tak, rzeczywiście.
Mi się wydaje, no. Gdzieś tu jest typ, bo ktoś strzelał. By se zrewajwowali, ale zabraliśmy samochód.
No, coś tam się strzelało gdzieś, gdzieś tam.
Na dole.
A, bo oni między sobą przecież, nie? Widzę. Kurwa. No, wychyli się. Co to było? To ty byłeś?
Wyrzuciłem cię?
Tak.
Jestem bliżej tam już podszedłem.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Gdzie on jest?
Wow, ale dostałem.
Szczelił cię?
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
No, on jest tu. Chyba się nie da ten.
Za nami też ktoś jest.
Kurwa. Spierdalam, wiesz? Nie mam, nie mam przeładowanej broni.
Dobra, idę. Idę za tobą. Leżę. No i chuj. Prawie. Jeden na jeden chyba jesteś, nie?
Mhm.
O. O. Zajebiście. Pięknie.